Pamiętaj, aby nigdy się nie poddawać, ponieważ to, co najlepsze, jeszcze nie spotkało cię w życiu i serio, nawet jeśli teraz jest źle i czujesz się naprawdę, że nie będzie lepiej, to uwierz mi, że będzie. I wiem z własnego doświadczenia, że nawet po najcięższej burzy zawsze wychodzi słońce, jednakże no trzeba też coś robić, bo wiadomo, samo nic nie przyjdzie, a głównie po prostu musisz pokazywać, że chcesz więcej, że chcesz na przykład się ogarnąć i bardzo często my po prostu boimy się nawet tej zmiany, ponieważ bycie ofiarą jest bardzo proste, ponieważ jakbym ci na przykład teraz powiedział, że wiesz, że na przykład, nie wiem, z kilku godzin TikToka musisz zrobić zero, że na przykład musisz zacząć w ten czas chodzić na siłownię i na przykład nawet bym cię za rękę prowadził na tą siłownię i po prostu bym ci pokazywał wszystkie ćwiczenia, to ty nagle byś pomyślał, kurde, ja tak nie chcę, ja tak nie chcę, bo to jest dyskomfort. I serio, bycie ofiarą bardzo często jest komfortowe, ponieważ nic nie musisz robić, ponieważ przypuśćmy tylko na przykład komentujesz wideo na TikToku, że no w sumie same, no lipa, lipa, a nagle się okazuje, że właśnie idziesz na przykład na siłownię, dyskomfort okropny, ja bym cię na przykład prowadził za rękę, ty już byś chciał po 5 minutach wychodzić, ale uwierz mi, że tak byś grindował, grindował, potem na przykład 10 minut, 15 i coraz, coraz bardziej byś się do tego przyzwyczaił i potem byś już sam chodził. I tutaj mi chodzi właśnie o to, że ty po prostu się przyzwyczaiłeś do bycia, można powiedzieć, że ofiarą. I jest to taki trochę twój mindset. Ja ci mogę na przykład powiedzieć, przestań się smucić, jednakże ty możesz zacząć bronić ten smutek, że on tak jakby ci zepsuł życie i dlatego nic nie robisz. I właśnie bym cię potem poprowadził i nagle byś powiedział, ej, w sumie to tylko było w mojej głowie. I tak jest właśnie w życiu, że nam się wydaje, że na przykład nie ma wyjścia, że jesteśmy ofiarami i mówimy tak, ponieważ po prostu czujemy komfort. A nagle, gdy po prostu trzeba zmienić to życie, to na przykład powiesz, że nie, bo jednak to bycie ofiarą może być spoko dla ciebie. Więc serio, musisz właśnie przestać być ofiarą, jeśli chcesz, aby twoje życie było dobre. I właśnie nawiązując do tego prowadzenia za rękę, po prostu ty musisz sam być taką osobą, która będzie cię prowadziła za rękę i niestety muszę cię zmartwić, że na przykład bycie najlepszą wersją samego siebie dużo kosztuje. Dużo czasem stresu, dużo pracy, ale wiesz, jaka potem jest satysfakcja? Więc serio, nigdy się nie poddawaj, zacznij działać i wszystko będzie dobrze, naprawdę. Cześć.